Cześć widzowie, witajcie bardzo serdecznie. Jak się mają moje używane opony zimowe? Słuchajcie, mają się bardzo dobrze. Ja te opony kupiłem z myślą, żeby pojeździć na nich parę dni i je zaraz wypierdolić, bo szukałem konkretnie takiego rozmiaru 195 60 15. Nigdzie nie mogłem nowych dostać na już, a potrzebowałem opony na już, więc kupiłem używki, ale one zostają ze mną już na dłużej, bo spisują się rewelacyjnie, nie ma z nimi jakichkolwiek problemów, nigdzie nie pękają na bokach, na czole bieżnika też nigdzie nie pękają. One mają jeszcze około 6 mm bieżnika. Zajebiście się sprawują. <clears throat> Co prawda są z 2016 roku, więc już mają 10 lat, ale pomimo wieku spisują się rewelacyjnie. I teraz tak, Patryk, jak to jest z tymi oponami? Czy one są aż tak kurwa ważne, jak nam wszyscy youtuberzy mówią? Słuchajcie, są ważne, aczkolwiek nie są najważniejsze, bo czy wy kupicie sobie używaną oponę, czy wy kupicie sobie nową, markową oponę, czy nową kurwa chińską oponę, nie ma to żadnego znaczenia. Jak to nie ma żadnego znaczenia? No normalnie nie ma żadnego znaczenia, bo opona musi być sprawna, czyli nie może mieć pęknięć ani na bokach, ani na czole bieżnika, żadnych wypukłości nie może mieć na bokach i guma ma być w miarę miękka. To oznacza, że opona jest sprawna. Słuchajcie, opony nie są aż tak ważne, jak wam niektórzy zjebani youtuberzy cisną. Są to ważne rzeczy, aczkolwiek nie są najważniejsze. Słuchajcie. Jak ja słyszę opinię, na przykład ostatnio w pracy dwie koleżanki mówiły, że pojechały do takiego bardzo dobrego wulkanizatora, on jest ich przyjacielem i napompował im powietrze zimowe do opon i one się tam aż orgazmu dostawały na ten temat, jak zajebiście się teraz samochód prowadzi na zimowym powietrzu w oponach. Ja im powiedziałem, że nie ma czegoś takiego jak zimowe powietrze w oponach i was facet narżnął. O kurwa, jak się oburzyły. Słuchajcie, ludzie wierzą w takie różne mity, bzdety na temat opon i w ogóle to też ma odniesienie do wielu innych dziedzin w życiu, ale skupmy się na oponach. Słuchajcie, dzisiaj opony są już tak rozwinięte, ten przemysł, że to, czy wy wybierzecie Chińczyka, czy wy wybierzecie najdroższą markę, nie ma żadnego znaczenia. I takie komentarze w internecie, ludzie nagrywają filmiki, no kupiłem te opony i samochód zaczął pływać na tych oponach. Do chuja, co to znaczy, że ci samochód pływa? Jeżeli samochód ci chodzi w zakręcie, nie utrzymuje toru jazdy, to trzeba kurwa do mechanika się udać. Ewentualnie samemu zobaczyć.
Kolejna taka opcja jest, że ci samochód pływa, bo masz dużo mniejsze ciśnienie nabite w oponach. Mogłeś mieć na letnich powiedzmy 2,8 bara, wulkanista nabił ci 2,1 i może ten samochód tak na boczki się trochę kołysać, ale to jest jedyna, jedyna ewentualność. Słuchajcie dalej. Opinie te na temat, że tu opony, no ta jest miększa, ta jest twardsza i na tej oponie jednej X nie da się w zakręt wjechać, a na oponie Y już jest cudownie, bo Y jest promowana przez youtuberów. Słuchajcie, naprawdę, czy kupicie oponę X, Z, Y, to nie ma dzisiaj już żadnego znaczenia. Jeździłem na pierdryliardzie, kurwa, opon i na każdej oponie samochód zachowywał się bardzo podobnie. Naprawdę nie ma już większego znaczenia, czy to będzie opona tańsza Chińczyk, czy to będzie opona markowa. Na każdej z tych opon samochód zachowuje się bardzo podobnie. Oczywiście mogą mieć różnice pomiędzy zachowaniem się samochodu, na przykład tej Astry na oponach powiedzmy Goodyear Ultra Grip 9, tego samochodu Astry, a 2,5-tonowego kurwa suwa. Ja bym się bał, słuchajcie, jechać z osobą samochodem, z osobą, która twierdzi, iż no wjechałem, że nie da się na tych oponach zimowych jechać po śniegu. Słuchajcie, jeżeli ja jestem w stanie tą Asterką w zakręt na suchym asfalcie wjechać maksymalnie 90 na godzinę, to na dobrych oponach zimowych w ten zakręt max wjadę 25 na godzinę. Tak kurwa, na dobrych oponach zimowych. I to nie znaczy, że te opony są jednak złe albo z samochodem jest coś nie tak. Po prostu na śniegu jeździmy dużo, dużo wolniej. Według mnie jeździ się super na śniegu, ale trzeba jechać wolniej i jeżeli kurwa tego nie rozumiesz, to znaczy, że z tobą jest coś nie tak, a nie z oponami. Dzisiaj ludzie, o, to jest dobry przykład. Dzisiaj większość kierowców nie ma kurwa zielonego pojęcia o motoryzacji, o jak samochód działa, jak działa fizyka i załóżmy sobie taką cudowną, wspaniałą polską, fajną polską rodzinkę. Jadą sobie oczywiście 2,5-tonowym suwem na najdroższych oponach. Samochód prowadzi fajno Polak, który o motoryzacji nie ma zielonego pojęcia i jedzie do serwisu, żeby mu poziom oleju sprawdzili. Wyjeżdża na śnieg na takich oponach i on dochodzi do wniosku, że na śniegu jedzie się dużo gorzej niż na suchym asfalcie, no więc to wina jest opon i na tych oponach nie da się jechać, później są komentarze w internecie. Słuchajcie, ja z takim człowiekiem to bałbym się w ogóle do samochodu wjechać i wejść i uwierzcie mi, wolałbym jechać z jakimś ogarniętym kierowcą, na przykład moim ojcem, w zimę w śnieżycę Trabantem na całorocznych oponach Dębicy z lat 70., niż z takim kierowcą, takim fajnym, nowoczesnym Polakiem, który nie ma pojęcia kurwa o niczym, bo Donald za niego w TVN nie pomyśli, niż z takim fajnym Polakiem na najdroższych oponach 2,5-tonowym suwem z miliardem systemów.
Naprawdę to, czy jest bezpiecznie, czy nie, nie zależy tak naprawdę od opon, bo już ustaliliśmy, dobra opona to taka, która jest sprawna technicznie. Nie ma już większego znaczenia, czy ona jest takiej marki, czy innej marki. Opona ma być po prostu sprawna technicznie i jeżeli już jest, no to wyżej dupy nie podskoczysz, bardziej się już nie zesrasz, ludzie, kurwa, już nie zesrajcie się z tym bezpieczeństwem. I tak umrzesz, i tak umrzesz, kurwa. Twoja JC-czka ukochana też umrze, nieważne czy będą jej murzyni robili pomiar rozciągłości ścianek odbytu, czy kurwa sama ze starości umrze, też kurwa kiedyś umrze. I to, na jakiej marce opon wyjedziecie, nie ma kurwa żadnego znaczenia dla daty i czasu, no kurwa waszej śmierci. Naprawdę uwierzcie mi, ja też kiedyś umrę, co więcej ja już umieram, bo mam około 30 i już się starzeję, ja już się nie będę rozwijał, nie będę młodszy. Także już ustaliliśmy, jedziecie po prostu na sprawnych technicznie oponach, a czy to będzie taka marka, czy to będzie taka marka. Dzisiaj już opony są tak rozwinięte, że to nie ma większego znaczenia. Możecie jechać w takich warunkach i na całorocznych, i na zimowych, no na letnich bardzo odradzam, ale też byście pewnie dojechali. Słuchajcie, kwestia tego teraz bezpieczeństwa. To, czy ty naprawdę wydasz pierdryliard złotych na opony premium reklamowane przez jakiegoś kurwa youtubera sponsorowanego, czy ty kupisz chińskie zimówki, nie ma kurwa żadnego znaczenia, bo te chińskie zimówki będą już na tyle wystarczające, że jak będziesz rozważnie jechał, to i tak kurwa bezpiecznie dojedziesz. Ludzie, już nie zesrajcie się naprawdę, proszę, z tym bezpieczeństwem, bo dla bezpieczeństwa kurwa wszystko sobie dacie mówić. Oddacie swoje ostatnie pieniądze na biedną Ukrainę, bo z Imperium Zła pan Zełenski walczy. Włożycie sobie pierdyliardową maskę na twarz w upał, kurwa, w szczerym polu. Naprawdę, nie dawajcie się kurwa ludzi tak dymać w ramach kurwa mitycznego bezpieczeństwa. Dobre opony to są sprawne opony. Jeździłem na naprawdę wielu zimówkach w różnych warunkach i każdy kurwa sprawdzały się tak samo, więc można kupić opony, które mają 10 lat i będą sprawne jak te opony. Można kupić nowe, najdroższe opony jak chcesz, można kupić nowe Chińczyki i na każdych będzie bezpiecznie. To tylko od Was zależy, czy jest bezpiecznie, czy nie jest bezpiecznie, bo jak ktoś pisze zjebany komentarz na YouTube, że on wjechał na tej marce opon, na śnieg oponach zimowych i on nie był w stanie ruszyć na tych oponach, no to kurwa ziomuś, to z tobą jest coś nie tak, a nie z tymi oponami. Wiadomo, że jak się wpierdolę w ciężkie zaspy nawet no asterką, to będzie mi ciężko wyjechać z tych zasp, ewentualnie w ogóle nie wyjadę. Ale to nie znaczy, że coś jest nie tak z tymi oponami albo z samochodem, tylko co najwyżej kurwa ze mną. Także Na wszystkich zimowych oponach w zimę czy całorocznych będzie bezpiecznie, będzie ok, będzie fajnie, o ile wy wiecie, jak w zimę na śniegu się poruszać. I proszę, nie spierdalajcie winy na opony, na producentów, a bo to opona już 2 lata miała, to już guma właściwości straciła. Słuchajcie, kurwa, co to znaczy, że guma właściwości straciła? To nie jest, kurwa, różdżka Harry'ego Pottera, że ma właściwości jakieś, tylko to jest po prostu, kurwa, guma z jakimiś tam dodatkami. I to się nie starzeje jak kiełbasa, wiadomo, że z czasem twardnieje, ale nawet jak ta opona tutaj ma, kurwa, 10 lat, a guma nadal jest miękka, fajna, przyjemna i opona bardzo dobrze się trzyma w każdych warunkach. Także to zależy od nas, kierowcy. Jak ja jadę rano o 6 do roboty, to widzę ten, kurwa, wyścig jebany szczurów, jak ludzie zapierdalają. Słuchaj, naprawdę, twoje 10-letnie Audi ściągane z Niemiec nie jest bolidem Formuły 1 i tam mieszanka opon nie ma większego znaczenia. I nie jesteś, kurwa, ziomuś nieśmiertelny. I tak to wszyscy dla bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa, orgazmu, kurwa, dostajecie z tym bezpieczeństwem. A tak jak idioci się, kurwa, na drodze zachowujecie. Naprawdę twój 2,5-tonowy SUV nie jest bolidem, on nawet, kurwa, nie jest dobrym samochodem, on jest cegłą na kołach. I te twoje systemy made in China, no wątpię, że one pomogą, a wręcz ogarniętemu kierowcy będą przeszkadzały. Dobra ludzie, kończę już, idę, bo zimno jak skurwysyn jest. A chociaż fajna pogoda. Także pamiętajcie, to zależy od was, czy jest bezpiecznie, czy nie. Nie od samochodu, od was, ale tak jak mówię, jak wy ludzie, kurwa, jedziecie do serwisu. Ostatnio miałem sytuację, pojechałem, znaczy ostatnio, parę lat temu byłem w warsztacie z Oplem, tam w poczekalni czekam i facet tam nową BMK, M-kę, chyba to była M5, oddał i tam mu mówią w warsztacie, że ma pan 1/4 oleju. A ten facet mówi, no ale co to znaczy, że jest 1/4 oleju? No ten recepcjonista tak na niego patrzy, no to, że jest 25% stanu oleju w misji olejowej. Aha, a ja mogę tak jeździć? I jak długo ja tak mogę jeździć? <laughs> Ten facet mówi, recepcjonista, no panie, no kurwa, no trzeba dolać do chociaż 3/4. A to jest konieczne? A jaki będzie tego koszt? Ludzie, no kurwa, ogarnijcie się. I wyjeżdża taki zjeb, za przeproszeniem, fajno Polak, który nie ma ni chuja pojęcia o samochodach, o motoryzacji. Wyjeżdża na taką nawierzchnię, gdzie jest lód i śnieg, nawet na dobrych oponach zimowych, i on pisze, opony chujowe, bo się ślizga samochód. No kurwa, wiadomo, że ci się będzie ślizgał, bo to jest zima, a nie lato do chuja. I to nie jest wina opon. Ludzie, kurwa, to nie jest wina opon, tylko wasza. To od was zależy, czy będziecie jechali bezpiecznie, czy nie. Możecie w takich warunkach na lodzie i śniegu, tak jak jest tutaj, Na lodzie i śniegu jechać kurwa Trabantem, maluchem, nie wiem czymkolwiek, tanim, starym, na całorocznych oponach 40-letnich i tak może być bezpieczniej niż jak wyjedziecie, wsiądziecie z takim fajnopolakiem, bezpieczeństwo dla niego najważniejsze, wsiądzie do kurwa najnowszego suwa ponad dwutonowego na najdroższych oponach i się rozpierdoli na pierwszym drzewie, bo on nie wiedział, że jest ślisko na takiej nawierzchni, jak sobie opony zimowe założy. No ziomuś, no mimo to jest ślisko nawet na najdroższych oponach zimowych. Ech. Dobra, ja już jadę do domu. Trzymajcie się, cześć.